Grzmot Studio.
Cześć wszystkim! W programie Moja filmowa historia wita Was Oliwia Wilczek
i Oliwia Orlińska.
Okazją do nagrania dzisiejszego filmu jest obchodzony 22 kwietnia Dzień Ziemi. Dlatego dziś porozmawiamy o czymś, co ma ogromny wpływ na naszą planetę. To efekt cieplarniany. Może słyszeliście już o tym w szkole, ale dzisiaj wyjaśnimy, czym tak naprawdę jest i jak temu zapobiegać. Gotowi?
Efekt cieplarniany to zjawisko, które polega na tym, że niektóre gazy w atmosferze zatrzymują ciepło, które dociera do Ziemi od Słońca. Normalnie ciepło powinno wrócić do przestrzeni kosmicznej, ale te gazy, takie jak dwutlenek węgla, metan czy para wodna, sprawiają, że część ciepła zostaje uwięziona na naszej planecie. Dzięki temu mamy ciepło, które pozwala nam żyć.
Ale uwaga, jeśli tych gazów będzie za dużo, to nasza planeta stanie się za ciepła, a to już nie jest dobra wiadomość. Wtedy mogą wystąpić różne problemy, takie jak zmiany klimatu, topnienie lodowców czy coraz częstsze burze i powodzie.
Skąd biorą się te nadmiarowe gazy? Głównie z działalności ludzi. Wiele rzeczy, które robimy, codziennie wpływa na naszą atmosferę. Na przykład samochody, które spalinami emitują dwutlenek węgla. Fabryki, które produkują różne rzeczy, spalając paliwa czy wycinanie drzew, które pomagają w pochłanianiu tego gazu. To wszystko przyczynia się do zwiększenia efektu cieplarnianego.
Ale teraz przejdźmy do pozytywnych wiadomości. Możemy zmniejszyć ten efekt i zadbać o naszą planetę, jeśli wszyscy będziemy działać razem. Mamy na to kilka prostych sposobów, które możemy wprowadzić już teraz w szkole i w domu.
Po pierwsze, oszczędzaj energię. Możesz zgasić światło, kiedy nie jest potrzebne. Używać urządzeń, które zużywają mniej prądu, a latem nie zostawiać klimatyzacji włączonej bez potrzeby.
Po drugie, dbajmy o naszą przyrodę. Sadzenie drzew to świetny sposób na pochłanianie dwutlenku węgla. A jeśli to możliwe, warto wybierać rower zamiast samochodu. Możemy też segregować śmieci, aby mniej odpadów trafiało na wysypiska.
Pamiętajmy, że nasze małe działania mają ogromne znaczenie. Jeśli wszyscy będziemy dbać o środowisko, to efekt cieplarniany przestanie być tak groźny. Dzięki temu nasza planeta będzie mogła żyć w zdrowiu, a przyszłe pokolenia będą mogły się cieszyć czystym powietrzem, wodą i piękną przyrodą.
Dziękuję, że byliście z nami. Pamiętajcie, każda, nawet najmniejsza zmiana ma wpływ na przyszłość Ziemi. Dbajmy o naszą planetę, bo to nasz wspólny dom.